Trzyma cały czas, to
Jest, panie Maćku?
Ty, nie wiem, ja nie czuję, wiesz? Jest. Teraz tak.
Akcja wędki. Akcja. Zbliżenie na pana Maćka, tak.
O.
Nie widzimy go jeszcze na wodzie.
ciągnie do dna.
To dna ciągnie.
Oj, to jest tych chyba większych tych.
Oj. Oj.
Oj, nie chcę puścić. Nie mów, że suma znowu.
Oj.
Nie, ładniejszy ten szczupaczek, o tak.
O, tak.
O, tak.
Jest! Jest!
Sieć. Sieć.
To jest właśnie to.
Eldorado.
Właśnie to miejsce Eldorado.
Eldorado.
Tak.